Witam wszystkich przyjaciół ZaMoimiDrzwiami. Wiecie, że czeka Was kilka dni przerwy, posuchy filmikowej. Niech ten filmiczek troszkę Wam to wynagrodzi. To są scenki z wczoraj, kiedy Rudolf i Buźka mieszkali już sami w kocim pokoju. Film jest przyspieszony czterokrotnie, <laughs> w związku z tym mam nadzieję, nie będziecie się nudzić. Widać na nim, jak Rudolf fantastycznie zaczął się bawić. Także słuchajcie, ja myślę, że timing jest super, że wszystko po prostu tak miało być. Że te koty potrzebowały trochę więcej czasu. Dostały go i wychodzą z mojego domu przygotowane no najlepiej, jak mogły na tą chwilę. Rudolf przeszedł niesamowitą przemianę, to sami wiecie. Natomiast Buźka, no Buźka też, no przecież. Pani Dorota, która go wypatrzyła i od początku pisała, widziałam jej komentarze. Pisała od początku, kocham tego kota. <laughs> No, myślę, że wzbudza po prostu duże zaufanie swoimi komentarzami, swoimi słowami, swoją taką łagodnością. Jest osobą świadomą, więc no, nie pozwalam sobie martwić się. Będzie dobrze. No a jeśli chodzi o Rudolfa, no to cóż, jestem przekonana, że oczaruje swoją kochaną pancię. A czy dogada się z dwójką innych kotów? No dogada się na pewno. On się dogada. Tylko czy one się z nim dogadają? Dużo jest tych znaków zapytania, ale tak musi być po prostu. Buźka też jest po prostu młodym, wesołym kotkiem. Zobaczcie, jak on szaleje, jak on się fantastycznie sam ze sobą bawi. On jest cudny, on jest taki mięciutki. <laughs> Do usłyszenia. Może będę Wam teraz nagrywać filmy z remontu, tak? Bo zaczyna się u mnie remont. O rany, co się dzieje. Już pół domu zdemolowane. Pa, pa.